Siemano mordeczki, z tej strony Hexo, a w dzisiejszym filmie znowu będziemy testowali błędy z TikToka w Fortnite. Jeżeli chcecie kolejny tego typu film, no to koniecznie zostawcie tutaj łapkę w górę, no i też naprawdę byłoby mi miło, jakbyście zasubskrybowali ten kanał wraz z dzwoneczkiem. Przy okazji w tym filmie również będziemy testowali błąd na darmowe skiny, także koniecznie dajcie do końca i przypominam jeszcze o moim kodziku w sklepie z przedmiotami, a najdokładniej Hexo32. No i zapraszam was do oglądania. No cześć, także pierwszy błąd będzie polegał na tym, że możemy zamienić sobie naszego skina w niewidzialnego skina. Także zobaczymy sobie, czy to rzeczywiście działa. Na samym początku musimy sobie wziąć Shadow Bomby, które znajdują się dokładnie tutaj. A nie, to było tutaj, przepraszam. I mamy Shadow Bombę, tak zwaną bombę cienia. I tutaj mamy też przebieralnię, która również będzie nam potrzebna do tego błędu. Także teraz wrzucamy sobie tylko i wyłącznie te Shadow Bomby tutaj. Okej. I w tym oto momencie startujemy sobie giereczkę. Całość polega na tym, że muszę użyć na sobie Shadow Bomby, wejść do przebieralni, zmienić skina i wtedy będę miał niewidzialnego skina. Także zobaczymy, czy to rzeczywiście działa. Dobra, także lecimy. I tutaj jest przebieralnia i są moje Shadow Bomby. Gdzie są moje Shadow Bomby? O, dobra, mamy. Dobra, także używamy. Wchodzimy do przebieralni. Weźmy sobie, nie wiem, losowego skinka, dosłownie. Weźmy sobie, nie wiem, na przykład tą panią. Wychodzimy. I uwaga, uwaga. Okej. Także jak widzicie, troszeczkę coś się popsuło i chyba nie działa. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Wchodzimy, bierzemy sobie skinka, wezmę sobie tego, co miałem wcześniej, wychodzimy i uwaga. No dobra, także ten właśnie oto błąd w tym oto momencie mówi wam, że on nie działa. Także pierwszy błąd jest już niezaliczony, także niestety. No troszeczkę słabo, ale w sumie fajnie by było mieć takiego niewidzialnego skina. Ale tutaj macie potwierdzenie tylko i wyłącznie, że to nie działa i lecimy dalej. Dobra, także dzisiaj w większości błędów dosłownie <laughs> będzie w trybie kreatywnym, a kolejny błąd to będzie właśnie zmiana tekstury skina Iris. Także na samym początku musimy sobie takowego skina znaleźć. To był właśnie skin z tego, co pamiętam, z jakiegoś starter packa i mamy go tutaj. Także go wybieramy i wbijamy w tryb kreatywny i musimy zrobić dosłownie ten błąd, który był w sumie tak, jak tam widzieliście na tym TikToku. Także tworzymy grę i widzimy się za chwilę. Dobra, także ja już jestem na mojej wyspie i już dosłownie mam wszystko gotowe. Także mamy tą termalną rybkę i tak dalej, i tak dalej. Więc na samym początku musimy ją sobie zjeść. Teraz musimy rzucić sobie to coś na środek tej wieżyczki. I na samym końcu musimy sobie użyć rifta. I okej. Teraz czekamy, aż ten cały efekt tej rybki nam minie i zobaczymy, czy rzeczywiście będziemy mieli inną teksturę. Osobiście mi się wydaje, że nie, ale zobaczymy, jak to po prostu wyjdzie. Na razie musimy poczekać, aż cały ten efekt się skończy. I w ogóle jeszcze nawet widzę tutaj ten przedmiot z tym właśnie przenośną burzą, który był kiedyś dostępny. Także co, czekamy, aż to się skończy i zobaczymy, czy to rzeczywiście działa. Nie będę robił żadnego cięcia, żeby potem nie było, że nagle zadziała i <laughs> potem napiszecie, że wow, jak ty to zrobiłeś, jakiś efekt czy coś. Także dobra, czekamy.
I okej. A tak jak myślałem, niestety całość nie zadziałała i na 99%, jak nie na 100%, gościu użył po prostu w tym filmiku Skin Changera, żeby sobie zamienić tekstury. A o Skin Changerach już wam, no coś mówiłem raz, że to jest, no coś niefajnego, bo możecie nie dość, że za to dostać bana, to jeszcze przy okazji możecie sobie właśnie, no, nabawić się wirusa w komputerze, także nie jest to za przyjemne i po prostu nie polecam tego testować. Tak jak widzicie, niestety całość nie działa, no i no, ten TikTok to jest jakiś niefajny, bo to już kolejny błąd, który nie działa, także no fajnie, okej. No i kolejny błąd w trybie kreatywnym, tym razem na zdobycie starych pomp, tak jak były kiedyś, takie OG pompy. Także musimy sobie wejść na tę mapę i mamy tutaj nawet OG pomp, okej. Dobra, także zobaczymy, czy to rzeczywiście działa, bo na tym TikToku były OG pompy, więc myślę, że to może zadziałać, ale nie mam pojęcia w ogóle, na jakiej zasadzie miałoby to działać, skoro tekstury tej starej pompy zostały zamienione na tą nową, ale zobaczymy. Dobra, także wchodzimy i w tym oto momencie rozpoczynamy sobie grę. A, ta mapa w ogóle jest całkiem pusta z tego, co widzę, <laughs> ale tam jest tylko jedno miejsce, gdzie znajdują się trzy automaty. Gdzie w ogóle jest to miejsce? Gdzie są te trzy automaty? O, tu są! Dobra, lecimy, lecimy. Dobra, ja nie patrzę, nie patrzę. Lecimy tyłem, dobra? I uwaga, czy rzeczywiście tutaj będą te OG pompy? Także uwaga, 3, 2, 1 i... Nie. Aha, <laughs> okej. Czy to są naprawdę stare pompy? Znaczy, <laughs> to jest zwykła pompa, taka, która jest normalnie dostępna. No i kolejny błąd, który... Aaaa! Nienawidzę ludzi z TikToka. No i tutaj po raz kolejny najprawdopodobniej został użyty Skin Changer, czyli coś, co w sumie zmienia tekstury. I mówiłem wam przed chwilą, co to robi i ogólnie no to pewnie są też jakieś skin changery, żeby zamienić teksturę tej starej pompy na tą nową. Także tak jak widzicie, to nie działa i... Nie wiem, jestem naprawdę załamany tym, co się dzieje na tym TikToku, bo to, jak takie ma nam dawać lifehacki fajne, to naprawdę nie jest super. Także teraz błąd na zdobycie skina Renegade Raider w trybie kreatywnym za pomocą błędu, który w sumie ostatnio wam pokazywałem na osobnym filmie, a najdokładniej na tej mapie z tymi emotkami. Także na samym początku musimy sobie wziąć skina, którego miałem wcześniej, czyli płomień, i musimy sobie odpalić po raz kolejny tryb kreatywny. Dosłownie ten film chyba nazwę, nie wiem, Fortnite błędy, nie wiem, edycja kreatywna. Także dobra, odpalamy tryb kreatywny i musimy sobie przejść do tej mapy, którą wam pokazywałem, która o dziwo nadal działa, ale możliwe, że w następnej aktualizacji zostanie usunięta, tego nie wiadomo. I póki co jeszcze działa, także jeżeli chcecie, to możecie skorzystać.
I ogólnie to całość polega na tym, że jest tam emotka, która ma nam umożliwić stanie się renegatką właśnie. Także tylko muszę sobie to znaleźć, gdzie to było? Tak, to było dobra, to było to. I wchodzimy sobie na tę wyspę i musimy użyć jednej emotki, żeby nasz skin, ten, zamienił się właśnie w Renegade Rider. Także to jest, można powiedzieć, no coś naprawdę fajnego i zobaczymy, czy to rzeczywiście działa. Także dobra, wchodzimy sobie tutaj i uwaga, uwaga. Rozpoczynam oczywiście rozgryweczkę i zobaczymy, czy to rzeczywiście działa. Także jestem tutaj. I w tym oto momencie muszę sobie wejść do emotek. I gdzie są w ogóle tutaj te emotki? Czy oni to usunęli? Ruchowe. No i niestety znalazłem jeszcze jedną mapkę, która okazało się, że działała, ale została usunięta. Także Epic Games teraz po prostu usuwa wszystkie te mapki i ogólnie cały ten sposób na te wszystkie emotki, które wam pokazywałem kilka dni temu. Także niestety, moi drodzy, troszeczkę słabiutko. Także, no, można by powiedzieć, że to działało przez chwilę, ale już nie działa. Także słabo. Ogólnie, moi drodzy, wierzę, że ten błąd działał, ale nie mam jak go wam pokazać, przez to, że po prostu wszystkie te mapki zostały usunięte. Także możecie napisać F w komentarzu, bo to naprawdę troszeczkę słabo. No i co? Myślę, że po prostu poszukam jakiegoś innego błędu i go przetestuję. To jest chyba jakiś najgorszy odcinek z tej serii. Nic nie działa, dosłownie każdy błąd, nie wiem, nie działa, został usunięty, jest oszukany, czy coś takiego. Także ostatni błąd to błąd na zdobycie właśnie henchmenów, którzy zostali, że tak powiem, dodani już dość dawno. No i jest to błąd na ich zdobycie, podobno. Także nie wiem, już naprawdę nie chce mi się. Robię ten błąd i jest totalnie powalone. I musimy sobie wejść przy okazji w laboratorium bojowe i w tym oto momencie musimy sobie wejść na jakąś losową grę z ludźmi i zrestartować potem Fortnite'a, czyli w sumie to, co robię zawsze. No niestety, moi drodzy, no ten film jest totalnie, no, niefajny, okej? To jest totalnie niefajny. Jeżeli ten błąd nie zadziała, to chyba muszę wam jakoś wynagrodzić to, że no, to nie działa, bo to naprawdę nie jest fajnie. Dobra, tutaj są jacyś ludzie w ogóle? Nie wiem, teoretycznie mam być tutaj 10 sekund i dosłownie jestem tak zmarnowany, że no, to jest totalnie giga słabe. Dobra, zbieram jakieś macy, budujemy sobie. Nie wiem, widzowie, już nawet co powiedzieć. No, po prostu odpalę ten tryb Battle Royale i niech się dzieje. Niech się dzieje. Ach, tak jak myślałem, oczywiście. Czy mam może pomagierów tutaj? Pomagier. Nie, oczywiście, że nie ma. No dobra, także kolejny błąd, który nie działa i troszeczkę słabo, bo żaden błąd chyba dzisiaj nie zadziałał. No dosłownie wszystko na tym TikToku jest totalnym skamem i Czasami to nawet mi się odechciewa to nagrywać. W dzisiejszym filmie głównie patrzyliśmy na jakieś zdobycie starych broni, starszych rzeczy, czyli taki bardziej ekstremalny film, który mówiłem, że się pojawi i mogłem się spodziewać, że większości z tych rzeczy na zwyczajnie świecie działać nie będzie. No ale myślałem, że chociaż jedna z nich zadziała. Także moi drodzy, z tej oto okazji w następnym filmie zrobię wam konkursik na coś, może na jakieś konto, na jakieś v dolce, ale to zobaczycie w następnym filmie, także subskrybujcie z dzwoneczkiem, to żeby się dowiedzieć i żeby otrzymać po prostu powiadomienie o następnym filmie. Naprawdę was za to przepraszam, że nic nie działa. Bardziej w sumie ci twórcy tych TikToków powinni przeprosić za to, że takie coś wstawiają, a no seria to seria, nie? No niestety, ja nie mogę wam powiedzieć, czy to działa, ja tylko testuję. Także troszeczkę słabo i co? Trzymajcie się i przypominam jeszcze o moim kodziku w sklepie z przedmiotami. No naprawdę niefortunnie wyszło i żaden <laughs> dzisiaj błąd nie zadziałał. Ach, no dobra. Do zobaczenia w następnym filmie i wtedy będzie jakiś konkursik z tej okazji. Cześć. Nie no, jestem załamany, naprawdę. Co jest nie tak?